Siemanko, witajcie wszyscy serdecznie. Nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. Dzisiaj się może pobawimy w grę albo to. Zobaczymy to. Tak, to mamy zrobione. Nie, nie, nie. Dzisiaj się pobawimy w tą grę komputerową Buzza. Tak. O Boże. Dobra. Spróbujemy. Okej. Wow, wow, wow. Dobra. Dobra. What the fuck. Fajna gra. A więc co tam u mnie się działo, jak gdy mnie nie było, prawda? Musiałam sobie, kupiłam. What? Kupiłam sobie chłodziarkę. <laughs> Chłodziarkę, zamrażarkę pod laptopa. No kupiłam sobie, bo mi się strasznie przegrzewał. Dobra, ale byłam na tych wakacjach, praktycznie jeszcze odpoczęłam sobie tak o w domku. No i co? Oh fucking shit. No nie gadaj. Nie. No fucking shit. Nie gadaj. Dobra. Jest tu. Fajna ta gierka. A więc kupiłam sobie to, byłam na wakacjach, no i tak. Tego planu z nagrywaniem jednak nie będę stosować, a filmy będę wrzucać w swoim wolnym czasie i nagrywać. A dlaczego? Bo gdy mam plan, że kurczę, teraz będę nagrywać i oczywiście wrzucę, to oczywiście mi net... No, czemu on tego nie stosuje? Fuck. Naciskam. I on tego... No i po prostu wtedy, kiedy mam to... Wow, ty. Przecież to jest za chora gra. No i gdy mam to wrzucić, to oczywiście... Nie, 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 mam to gdzieś. To mi net się psuje i w ogóle. Więc będę wrzucać wtedy, kiedy mogę.
Bo wtedy mi net pada i nie umiem nic zrobić. A nie chcę tak, żeby... Kurczę, miałam dzisiaj wrzucić, ale nie, net musiał odmówić posłuszeństwa. I tak nie chcę, więc... Okej, teraz się spróbuję ogarnąć. Okej, jest dobrze na razie. Fuck shit. I przepraszam, że tamten odcinek z latającymi Fuck shit! Był... Nie, nie, nie. Klawisze mi się mylą. Jest! Okej, gra mi się skraszowała. <laughs> Więc musiałam przejść to jeszcze raz. Fuck shit. Oh fuck. Co tu się dzieje? I tak, odcinki te będą trwać po 15 minut. Oczywiście znowu myślę mi się stoper i w trakcie nagrywania what the... źle nacisnęłam. I mi się źle nagrywa. I tak źle, źle, źle. To miało być specjalnie, czy coś? Chyba tak. Myślałam, że ja coś źle zrobiłam. What? Nie. Fuck. Co za debil. Ech. No leć szybciej, a nie się tym przejmujesz. Boże, co to robisz? I odcinki będą... Będę się starała jak najczęściej te odcinki, żebyście mieli. I tak, jeszcze jedno. Dzięki, bardzo dziękuję za 66, że jesteście już, jest już was 66. 2, 3 dni z piątku na sobotę, tak was jakoś przybyło. No dobra, tak was jakoś przybyło dużo.
Nie, już powiedziałam. A fajnie. The fuck? Co to miało być? Buzz żyje. <gasps> Mamy pieniążki. Nie! Denerwuję. Halt. Ale myszka mi tu. Zbieramy coinsy. Zbieramy. Oczywiście dzisiaj też na oko. Będzie gdzieś 9 minut może. Nie. Ale mamy zebrane tylko tam health. Koleżanka mi, która mnie ogląda. No wiem. Już mi mówiła, że mam nagrać, bo nie ma co oglądać. No okej. No nie musicie tego dwa razy pokazywać, Boże. Ach. I jak było na moich mini wakacjach? Było tak sobie. Tylko miałam po to to rozwalić, żeby o tak było. Było tak sobie. Było trochę nudno, bo mieliśmy jechać tak do zoo i coś tam pozwiedzać, ale było strasznie gorąco i nam się nie chciało. Ale za to przeszłam sobie moje GTA na PSP. <laughs> W końcu. What the fuck? Ale czat. No. Aha. Oh, fucking shit. No strzeluj, strzeluj! Okej, wycelowałam się w końcu. Około 10-11 minut już jest. Nie wiem, mam to na oko, bo Ale fajnie. I bardzo się cieszę, że za niedługo Saints Row 4 wychodzi. Nie. Ja oczywiście na pewno sobie tą grę kupię, ale wątpię, żebym nagrywała. Ja się tej gry boję. Znaczy, że teraz tej. Ale ciekawa ta gra. Wątpię, żebyśmy w dzisiejszym odcinku Facebook. Ta gra jest taka mądra. Gdzie mam iść? Tak. Co to robi? Nic to nie robi. Czekajcie na chwilę. Okej, ludziki. Pamiętacie co ten kryształ? Po prostu musicie go namierzyć i go rozwalić. O. Sorry za spację, zapomniałem, że nie mogę tak mocno ją klikać, bo słychać ją strasznie. Zapomniałem po prostu. Tak ją słychać, dlatego muszę sobie mikrofon kupić za niedługo. Gdzieś po 10 myślę. Albo po prostu nagram jeszcze na Saints Row. Już wolę dla was coś kupić, abyście też mogli z tego skorzystać. Boom. Mam żyćko. O, i właśnie tak musicie to zrobić. Boom. To się rozpierdziela. I nie wiem, gdzie iść. Dobra, ale myślę, że tu sobie zakończymy. Na razie myślę, że mi tu odczyta. Jak nie, to pamiętać koło tego żyćka. <laughs> Jaki zacierz. Dobra, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Do kolejnego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć. Jeszcze raz dzięki za 66 subskrypcji. Na razie, cześć.